Panie Wojciechu, rachunki. Nie mamy ich z czego opłacić.
Witam.
Chodzi o moją przyjaciółkę. Czyha na nią niebezpieczeństwo. Bo ona uważa, że wszystko jest w porządku. Ale ja widzę, ona się ciągle wdaje w jakieś szemrane interesy. Ciągle ją śledzą podejrzani ludzie. Coś jest nie tak. Proszę zapewnić jej bezpieczeństwo. Wszystkie inne biura odmówiły mi przyjęcia zlecenia. Jest pan moją ostatnią nadzieją. Proszę, proszę, proszę się zgodzić. Uff, mam pieniądze i...
Pieniądze. Pieniądze. Dobra. Wezmę to.